Dlaczego opłaca się medytować regularnie? Dlaczego medytacja nieregularna ma zdecydowanie mniejsze korzyści, daje mniej benefitów niż medytacja nieregularna? Otóż zacznijmy może od tego. Zauważ, że tak naprawdę większość programów medytacyjnych opiera się o czasookresie ośmiu tygodni. Dlaczego tak? Dlatego, że tak naprawdę czasookres ośmiu tygodni to wystarczający czas, który potrafi pokazać na podstawie rezonansu magnetycznego faktyczne zmiany w mózgu, które zachodzą pod wpływem praktyki medytacji, gdzie te zmiany są o tyle korzystne, o ile zmniejsza się ciało migdałowate i zwiększa się grubość chociażby połączenia między półkulami oraz istoty szarej. I teraz zauważ, sama medytacja, która ma działanie właśnie rozwijające w odniesieniu do mózgu, które ma działanie profilaktyczne w odniesieniu do przeciwdziałania starzeniu się mózgu, która tak naprawdę poprawia funkcjonowanie naszego mózgu jako takie. Zauważ, jest to nic innego jak narzędzie higieny, które pozwala nam zdecydowanie lepiej działać i optymalizować naszą kondycję psychofizyczną, czy też fizyczno-psychiczną. I teraz może odniosę się do tych dwóch aspektów, dwóch płaszczyzn, które mam nadzieję uzasadnią Tobie i całkowicie wyklarują to, dlaczego warto medytować regularnie. Więc po pierwsze weźmy te czynniki fizjologiczne. E, może zacznę od badań związanych z zespołem jelita drażliwego, czyli I B S. Otóż badania pokazały, że w momencie, kiedy badani są obserwowani pod kątem wpływu stresu na nasilenie się objawów I B S, okazało się, że to nie sam stres pogarsza stan zdrowia pacjentów cierpiących na I B S, ale ich sposób reakcji na stres. I teraz znowu wracamy do tego punktu. Zauważ, to właśnie ich sposób reagowania na stres powoduje, że ta reakcja organizmu może być zgoła inna. Po pierwsze, jakie jest Twoje nastawienie do stresu, czyli czy traktujesz stres jako zło konieczne i absolutne zło, czy też jako czynnik, który może Cię zmobilizować, ale który daje Ci odpowiednie sygnały w życiu. Po drugie, czy stres na przykład będzie powodował i motywował Ciebie do korzystania z narzędzi, do minimalizacji stresu, na przykład w przerwach pomiędzy mobilizacją, czyli pomiędzy blokami pracy. Więc to jest to, co zauważono. Kolejną rzeczą, którą zauważono właśnie w tych badaniach, to fakt, że mastocyty albo komórki tuczne są produkowane w jelitach w warunkach stresu. Co to powoduje? To znaczy, że po wyjściu ze stresu automatycznie Twoja wrażliwość na stres jest zdecydowanie większa. Czyli korzyści Oczywiście korzyści negatywne stresu w postaci mobilizacji, ale w postaci tego, że Twój organizm jest w stanie mobilizacji, będą przeciągały się w czasie, czyli prawdopodobnie będzie zdecydowanie większa wrażliwość na stres w sensie negatywnym, czyli będziesz posiadać coś takiego jak biegunki, które będą rozciągały się w czasie nawet po ustaniu warunków stresujących, tak? Więc tutaj zauważ, nie da się medytować na zapas, ponieważ to właśnie w warunkach stresu, po to, ażeby organizm nie mnożył tych mastocytów albo komórek tucznych, wtedy powinniśmy co robić? Wtedy powinniśmy zdecydowanie robić to w sposób regularny, aby do tych zmian nie dochodziło. Nie mówiąc o tym, że mastocyty są związane również z reakcjami histaminowymi i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj historia jest zdecydowanie bardziej poważna, aniżeli nam się faktycznie wydaje. Druga sprawa. Zauważ, że w przypadku stresu nasze wzorce oddechowe, czyli jak oddychamy, mogą rozregulować się w bardzo krótkim okresie czasu, a praca nad przywróceniem prawidłowych wzorców oddechowych to tak naprawdę praca, która może rozciągnąć się nawet na sześć miesięcy versus dwudniowy stres, który całkowicie cię z tych wzorców prawidłowych wytrącił. Znowu, nie da się pomedytować na zapach, bo to właśnie, uwaga, uwaga, w warunkach stresowych ty potrzebujesz tych wzorców oddechowych. Zresztą e, zauważ, tutaj sama, sam schemat stanu flow powoduje, że w pierwszym stadium stanu flow wchodzimy w stan frustracji, w stan stresu, który potrafimy kontrolować poprzez właśnie techniki, które pozwolą ten stres, uwaga, uwaga, zmniejszyć i pozwolą ten stres, co najważniejsze, później przerodzić w mobilizację, gdzie wchodzimy w stan flow. Więc jest to niesłychanie ważna umiejętność. Kolejnym czynnikiem jest chociażby, uwaga, uwaga, Twój poziom cukru we krwi. Wiadomo, że warunki stresu powodują, że automatycznie podwyższany jest poziom cukru we krwi, no bo cukier będzie Ci potrzebny do tego, żeby ewentualnie uciec przed zagrożeniem, które, z którym przyjdzie Ci się zmierzyć. Więc tutaj zauważ ten poziom cukru we krwi, który będzie podwyższony w warunkach stresowych i on będzie podwyższony przez kilka dni. Nie będzie możliwość obniżenia go na przykład w weekendy, kiedy sobie pomedytujesz czy postosujesz wzorce oddechowe. To właśnie Twoja regularność w medytacji, regularność w treningu oddechowym powoduje, że ten poziom cukru będzie zdecydowanie bardziej stabilny. I tu mogę Tobie opowiedzieć o bardzo wielu historiach, gdzie na przykład pracując sam ze sobą zauważałem, jak potężny, pozytywny wpływ mają te wzorce oddechowe w odpowiedni sposób powtarzane w ciągu dnia na poziom cukru we krwi, gdzie mierzyłem sobie to dokładnie, uwaga, glukometrem.
Kolejny, przemawiający od strony fizjologicznej aspekt za regularną medytacją to chociażby bardzo pozytywny wpływ na jakość i głębokość snu. Znowu, jak doskonale wiesz, nie da się po prostu nie dosypiać przez tydzień i odsypiać w weekendy. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, zatem tym bardziej, aby się regenerować właściwie w sytuacjach mobilizacji, ważne jest, aby umieć ten stres modulować i ten poziom stresu obniżać. Kolejnym aspektem jest chociażby poziom hormonalny. Skoro mówimy o zdrowym śnie, mówimy o bardzo e, wielu hormonach, które wydzielane są w trakcie nocy, chociażby takich jak testosteron. Jeżeli masz wysoki poziom stresu, czyli kortyzol, no to automatycznie testosteron spada. Nie da się tego utrzymać w ten sposób, że kortyzol jest wysoko i testosteron jest wysoko, bo są one, bo e, uwaga, może w ten sposób, kortyzol jest antagonistą testosteronu. Więc to są, zauważ, te chociażby podstawowe fizjologiczne czynniki, które powodują i czynią zadość temu, że medytacja w sposób regularny będzie dawała Ci całą masę korzyści. Czyli mówiliśmy o tej stronie fizjologicznej, zatem przejdźmy sobie do tej strony, uwaga, psychologicznej, do tej części mentalnej. Po pierwsze, Twoja równowaga emocjonalna. Czyż nie jest tak, że ona jest Ci potrzebna właśnie w warunkach stresowych? No oczywiście, że tak. Wtedy zdecydowanie lepiej sobie z tym poradzisz. No i co? No i właśnie medytacja wykonywana regularnie, szczególnie w sytuacjach stresowych, pozwoli Ci uzyskać dystans emocjonalny. To pozwoli Tobie również uzyskać wysoki stopień dyspozycyjności pod, pod względem Twoich zdolności kognitywnych. Dalej, wysoki poziom koncentracji, którego nie jesteś w stanie uzyskać bez, e, uwaga, odpowiedniego opanowania poziomu stresu. Stąd też, zauważ, wywodzi się e, zapotrzebowanie na taki trening jak metoda Silvy, która przecież jest metodą bardzo starą, bardzo prostą i jakże skuteczną. Kolejna sprawa, samoświadomość. Ty masz świadomość tego, co się dzieje, jak reaguje twoje ciało, co to jest, co można by nazwać twoimi głównymi wartościami, jakie decyzje w związku, chcesz, w związku z tym chcesz podjąć, kim jesteś w sytuacjach problemowych. No i kolejna sprawa, zauważ twoja kreatywność. Kreatywność poprawia się już po czterech sesjach medytacyjnych, czyli dwa dni po, po dwie sesje medytacji rano i wieczorem powoduje, że twoja kreatywność w sytuacjach problemowych wzrasta nawet do czterysta procent. Czyż nie jest tak, że to jest generalnie coś naprawdę godnego twojej uwagi?
Potraktuj medytację jako codzienną higienę, która pozwoli Ci z życia wyciągać zdecydowanie lepiej. I nadal, jeżeli pojawia się u Ciebie z tyłu głowy obiekcja pod tytułem, ale jak ja znajdę te dwadzieścia minut na medytację, ale jak ja znajdę te dodatkowe pięć minut na oddechy, oto powiem Ci tak. Po pierwsze, wstajesz rano, wykonujesz oddechy i krótką medytację. W ciągu dnia, kiedy robisz sobie przerwę, a przerwy robić musisz, wykonuj oddychanie. Kiedy jedziesz samochodem, wykonuj oddychanie. Przed jedzeniem wykonaj dziesięć wdechów, wydechów. Zobaczysz, jak bardziej stabilny będzie Twój poziom cukru we krwi. I gwarantuję Ci z całą odpowiedzialnością, jako użytkownik medytacji, jako miłośnik medytacji od przeszło dwudziestu pięciu lat, gwarantuję Ci jako trener medytacji i mindfulness od kilkunastu lat, pracując z wieloma bardzo zajętymi ludźmi, że ta inwestycja czasowa zwróci się Tobie każdego jednego dnia, ale tylko zawsze, ale tylko do końca życia i taką obietnicę mogę Tobie dać pod warunkiem, że zaczniesz to stosować. Tym akcentem oczywiście kończąc, zapraszam Ciebie do skorzystania z aplikacji MEDITI, która jest dostępna za darmo, zarówno na iOSie, jak i na Androidzie. I tą aplikację możesz sobie ściągnąć, jeżeli nie wiesz, jak zacząć. Tam znajdziesz różnego rodzaju medytacje, które pomogą Tobie medytować zarówno w sytuacjach, kiedy chcesz lepiej spać, kiedy chcesz wykorzystać przerwę w pracy, albo kiedy chcesz zacząć dzień, bo tam takie materiały audio znajdziesz, które po prostu odpalasz sobie na telefonie i już medytujesz. Oczywiście, jeżeli to, co robię, podoba się Tobie i w jakiś sposób na tym korzystasz, serdecznie Ci dziękuję z góry za udostępnianie i mam nadzieję, że jeżeli masz osobę, która czujesz, może na tym skorzystać, udostępnij proszę, a ja będę Ci niesamowicie wdzięczny i oczywiście zapraszam na następny materiał wideo. Serdecznie pozdrawiam. Najlepszego. Trzymaj się, cześć.